Co to ma być? Czemu przelałeś mi 35 milionów?
Ups. Pamiętasz, jak kupiłaś mi tę czekoladę? Chciałem wysłać ci 3,50, ale no, wyszło trochę inaczej.
Trochę inaczej. Czy ty spałeś na klawiaturze? Nie wiedziałam, że masz tyle kasy.
Przepraszam, nie mówiłem ci wcześniej. Myślałem, że nie jesteś gotowa.
Gotowa? Jak niby miałam się przygotować? Obejrzeć poradnik, jak żyć z bogatym chłopakiem. Skąd w ogóle masz tyle kasy?
Pozwolę sobie tego nie mówić, ale serio, nic nielegalnego. Możesz wysłać te pieniądze z powrotem. Zapomnijmy, że to w ogóle miało miejsce.
Nie, nie ma opcji. Zatrzymam je i wiesz co? Z nami koniec. Nie jesteś już moim chłopakiem. Nie potrafisz być ze mną szczery.
Nie możesz mówić poważnie.
Miałam prawo wiedzieć o tej kasie wcześniej. Nie mogę ci już zaufać. Skoro to przede mną ukryłeś, to co jeszcze ukrywasz? Może mnie zdradzasz?
Kochanie, daj mi to wyjaśnić.
Już nie jestem twoim kochanie. Żegnaj przegrywie. Lecę do mojej nowej willi w Miami.
Really? Wymyślałaś wymówki, bo chciałaś zatrzymać kasę? Może gdybyś ze mną nie zerwała, dostałabyś więcej. Ale chyba już za późno.
Czekaj, coś ty powiedział?
Wiedziałem, naciągnąć mnie chcesz.
Nie chciałam. Prawdopodobnie masz więcej kasy niż te 35 milionów. Przecież to moralne zabrać trochę z tych kasy bogacza, nie? Potrzebuję ich bardziej niż ty.
Trochę. Właściwie to ukradłaś moje pieniądze? Nie jesteś moją dziewczyną, prawda? Więc jesteś teraz obcą osobą, która ukradła mi 35 milionów.
No dobra, może troszkę przegięłam, oddam ci te pieniądze. Po czym zostanę twoją żoną, jak planowaliśmy, okej?
No, za późno na to.
Nasłałeś na mnie policję? Nie możesz tego zrobić swojej dziewczynie.
Łomp, łomp. Powiedziałaś, że zrywamy, więc jesteś dla mnie nikim. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. I tak ci powiem w sekrecie. Mam bardzo dobrego prawnika. Przygotuj się na dożywocie, skarbie. A i jeszcze jedno. Pamiętaj, aby nie upuścić mydła.